Cześć wszystkim, witajcie moi kochani widzowie. Dawno nie robiłam filmików informacyjnych, a mam parę ważnych informacji. Po kolei. Otóż po pierwsze, no skończyłam Quake'a, co pewnie, po co po niektórzy zauważyli, aczkolwiek wyświetleń masa, czyli szesnaście, no, no cóż, no tak już bywa. Ym, no ale zakończyłam serię, teraz zbliża się następna, nie powiem jaka, zobaczycie sami, prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu powinnam wyrzucić pierwszy odcinek, może nawet więcej niż tylko pierwszy, ale zobaczymy. Ym, tak czy owak, no niektórzy będą zaskoczeni, inni pewnie nie, bo już zapowiadałam tę serię, także ym, tu nie będzie problemów. Teraz tak. <clears throat> Ym, Mam parę spraw do przekazania i muszę się z nimi podzielić i zapytać was i poproszę was o opinię i błagam, żeby ktoś to oglądał, bo jak widzę szesnaście wyświetleń, a mm, paręset subskrypcji, to nie wiem, czy to znaczy, że, kto, że w ogóle nie oglądacie, czy ktoś subskrybuje i tak zostawia, czy o co chodzi. Yy, To tak, po pierwsze, mm, już kiedyś ktoś mnie zapytał i teraz niedawno odświeżył ten temat Witchaven. Chodzi o nagrywanie sama, to znaczy biedny Venomus, że mi nie towarzyszył. Otóż to tak, po pierwsze, mieszkamy pod jednym dachem, wobec tego byłoby ciężko sprawić, żeby nie wchodzić sobie, że tak to ujmę, w drogę, żeby jedna osoba była nieobecna przy nagrywaniu. Także to by był problem, a jeżeli bardzo by wam na tym zależało, no to musiałabym znaleźć konkretny moment na nagrywanie i wtedy mogę was zapewnić, że odcinki byłyby dużo rzadsze, bo po prostu miałabym mniej materiału. A lubię nagrywać do przodu, dlatego no, no byłoby ciężko, no ale dlatego właśnie chcę was prosić o opinię, chcę, żebyście napisali mi w komentarzach, co o tym sądzicie i będzie mi wtedy łatwiej zrozumieć, czy naprawdę, naprawdę tego chcecie, czy to jest konieczne i czy jakie są powody w ogóle. Bo wiecie, no mi się przyjemnie nagrywa z Venomusem, jakby nie patrzeć, mam z tego radochę, ale może na przykład niektórym nie pasuje, nie wiem, rodzaj humoru, jaki wtedy towarzyszy moim odcinkom, no bo nie da się ukryć, że jest specyficzny. I ja tutaj nie zaprzeczam, ale po prostu no, <clears throat> no jest to inne nagrywanie, no nie da się ukryć, że kiedyś człowiek nagrywał sam, ale to wtedy też nie sprawiało takiej frajdy. Także wiecie, no i moje potrzeby są moimi potrzebami, wasze potrzeby są waszymi potrzebami, dlatego ja mogę posłuchać waszych opinii, ale proszę też o zrozumienie, że życie jest życiem, tak?
Cóż dalej? Mm, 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 z tych ważniejszych informacji. Jeszcze dwie. Pierwsza to jest to, że Venomus, jak już kiedyś ktoś może oglądał filmik informacyjny, zaginął, ale już się odnalazł, czyli innymi słowy jest jego nowy kanał. Link dam w opisie do tego filmu, więc nie martwcie się, znajdziecie go. Kto tam chce wrócić do oglądania jego odcinków, bo już jest pierwszy wrzucony nowy, nowej serii, chociaż już tę serię kiedyś robił, ale sami zobaczycie. Tak czy owak, możecie sobie wejść, zobaczyć, obejrzeć, nie ma problemu, ja wam zostawiam link. A chodzi głównie o to, że niektórzy pewnie po prostu nie szukali, że nie wiem, szukali jego nowego kanału, więc staram się pomóc w tym momencie, żeby wróciło mu wielu widzów, którzy zaginęli. No i wiadomo, subskrypcji siedemset zniknęło, teraz jest dwadzieścia, no to trzeba to odbudować, tak czy nie, więc pomagajcie, pomagajcie. Następnie, mm, następnie y, będzie problem z czasem. O to chodzi, że ja podejmuję się raz jeszcze studiów. Jako że studia zaczęłam w Hiszpanii i y, życie się pozmieniało, dużo rzeczy się pozmieniało. W każdym razie znalazłam się tutaj, jestem w Polsce, także y, tutaj też będę musiała studiować. Są to oczywiście studia dzienne, wobec czego będzie problem ze znalezieniem czasu na podzielenie czasu na naukę, na nagrywanie, na życie, na jedzenie i na wszystko, także i na spanie. Jeszcze by się przydało czasem spać, więc yy, musicie zrozumieć, że odcinki mogą być rzadsze mniej więcej od, prawda, pierwszego października. Yy, tak czy owak, ja teraz we wrześniu będę się starała zrobić taki no, zapas odcinków jak największy. Jeżeli uda mi się to zrobić, no to wtedy będziecie mieli odcinki regularnie. Ja po prostu wrzucę je na prywatnym yy, i będę je publikować, nie wiem, tam co drugi dzień na przykład, czy jakoś tak. Tylko właśnie chodzi o to, że jeżeli byście chcieli, żebym nagrywała sama, no to tych odcinków będzie mniej i może nie starczyć na przykład do najbliższej przerwy na studiach, kiedy będę właśnie miała czas na nagrywanie kolejnego zapasu. No ale to jest i tak, wybiegam w przyszłość, także na razie najważniejszy jest fakt, że potrzebuję waszych opinii, waszego zdania na różne tematy i wypowiadajcie się, bo naprawdę ja znoszę krytykę, jestem kobietą, ale, ale normalną, nie, nie gryzę, nie zabijam, nie morduję, nie rzucam talerzami ani nożami. I, i oczekuję tego, żeby właśnie ktoś konstruktywnie oceniał moje materiały, bo ja nie robię tego po to, żeby to wrzucić i żeby to sobie tak zaśmiecało YouTube. Tylko to chodzi o to, żeby właśnie sprawić sobie radość, żeby sprawić wam radość, żeby was rozbawić i żeby spędzić jakoś fajnie czas, bo to jest coś a la hobby, to jest coś a la co się robi w wolnym czasie, kiedy się, nie wiem, albo nudzi, albo po prostu chce się coś zrobić. Nie wiem, niektórzy mm, idą, nie wiem, uprawiają jakiś sport, a ja w tym czasie na przykład nagrywam, a potem się zamieniamy, prawda? No ja robię coś innego na dworze, a ktoś inny siedzi przed komputerem. Także no mm, staram się wysilić przy tych odcinkach, ale wiadomo, no są dni, kiedy ktoś ma więcej energii, ktoś ma mniej energii. Dlatego ja was tylko proszę o opinię, o oceny i o komentarze, bo, bo wiecie, no takie, tak to jest potrzebne, bo ja też się, prawda, rozwijam, nie nagrywam, wybaczcie za hałas, nie nagrywam od dzisiaj, w związku z czym no można dostrzec różnicę między tym, co było kiedyś, tym, co jest teraz. Kiedyś byłam cichutka, potem się zaczęłam robić roześmiana, a teraz znowu się robię trochę poważniejsza przy tych seriach, dlatego no, potrzebuję wiedzieć, co jest dla was najfajniejsze i znaleźć jakiś kompromis między tym, co wy chcecie, a co ja chcę. Także to chyba wszystko, co chciałam wam przekazać. Pamiętajcie, że w opisie macie link do kanału Venomusa, nowego oczywiście kanału i, i starajcie się mu pomóc też, bo wiecie, no, stracić cały kanał, na którym było ponad dwa tysiące filmów, to naprawdę jest bolączka, także mam nadzieję, że mu pomożecie, że nam pomożecie i że mi pomożecie. I, i cóż, no i piszcie na przykład, co tam, jak wam wakacje mijały, co robiliście w wakacje, czy się zapracowaliście na śmierć, czy się zanudziliście na śmierć, jak bardzo wam uprzykrza się fakt, że niedługo szkoła, la la la, wiadomo, takie życie, albo praca, także cóż, to tyle. Nie będę więcej wam czasu zabierać i tak to trwa już ponad osiem minut. Także trzymajcie się, uważajcie na siebie i do usłyszenia i do popisania w komentarzach. Na razie, hej!